Ej, Jezus, co w tej telewizji? Woda na sukces. Ej, dychu! Prawdziwa historia za kulisami leci, chodź szybko!
Co? Okej, zaraz przyjdę. O kurde, szybko! Szybko! A, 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 już idę.
No.
O, o, już idę, idę. U, u.
Ej. Dobra, chłopaki, to możemy zaczynać.
No, już wszystko.
<laughs> Sorry. <laughs> Wymskło mi się.
No.
Dobra, to teraz na, e, nagrywamy znowu. <clears throat> To trzy, dwa, jeden. Siema ko... Fuck, to nie ten guzik! Shit! Dobra, to nagramy to w końcu. Trzy, dwa... Co ty? <laughs> Co, co za debil?
Chodź tu, kurde.
Ej, to może pójdziemy do tego nowego sklepu z grami, co, co tam ostatnio go otwarli.
O, chętnie, chętnie, chodźmy.
otwarli. No to chodźcie.
Okej. What the fuck?
Rodrik!
No.
<laughs> Co to za...
No.
Skąd ta się ta dziura wzięła?
To nie mój, to nie moja wina. Jej tu było Rodrika zresztą też.
To czekaj, jeszcze raz.
Kostuch, nie wygłupiaj się, złaź! Co za debil.
Boże.
O, zabiorę mu itemki.
Ej, nie!
Co za debil.
Lol.
No.
Co to było, lol?
Lol.
Dobra, to dawajcie, idziemy do Kostucha.
Dobra, chodźcie.
Dobra. Jestem wszechmogący.
No co? Co, co,
No.
co za debil.
<laughs>
Lol, i
No i teraz krowa za nim chodzi.
Jestem Bogiem.
Ej, krowa cię śledzi. <laughs>
To fajnie.
Co, co za debil. Chodźcie jeszcze raz.
No.
Co to było? Dobra, kręci...
Dobra, to na poważnie zacznijmy to.
Czekajcie.
No.
No właśnie, kręcimy jeszcze raz. Dobra, trzy, dwa, jeden. Fuck! Czekajcie, telefon mi dzwoni.
To jest kurwa.
Tak, mamo? Nie, nie chcę obiadu, przyjdę później. Robię teraz coś z kolegami.
Coś.
No, cześć, pa.
No.
<laughs> Dobra,
No,
A, creeper.
możemy kręcić.
no w takim momencie.
Ej, co to za dźwięk?
Rodrik, przestań się bawić.
No, dobra.
What the?
<laughs> Co to? <laughs> Rodrik!
Rodrik!
A to ja, no.
No nie ty.
<laughs> Co to było?
Chodźcie na to żarcie, bo głodny jest.
Czekaj, nie wiem. Przekażcie sobie znak pokoju. Czekaj, zaraz! To nie o to chodziło, czekaj. To nie o to. Przekażcie sobie znak pokoju.
O.
Weź, Kostu!
Ej, sorry, no!
No nie, jadę z wami nagrywać to jest...
Ja... Niech się szatan wezmą.
Hmm, ale fajna noc.
No, nieźle.
Eee.
What the...
Eee. Eee. Eee.
Czekaj, chodź! Ostrzyżemy!
A.
Chodź, ostrzyżemy ją!
Co to jest?
A.
Twój czas nadszedł!
A.
O Jezu. Ej, Kostuch, jesteś tam.
Dobra, ostrzygłem ją, masz trochę wełny.
A ten tutaj, patrz na niego.
Rodriga, co się tak przejłeś?
Jaki debil.
O, jak ktoś tu się czuje nagi. <laughs>
Łaza, o.
Tak w ogóle to nikt nie zalepił tej dziury. E. A.
No i kolejny nudny dzień w robocie. Nareszcie do domku. Hmm. What the fuck is that? Co się właściwie stało? Ej, chłopacy, jesteście?
E, tak, co się stało, Dychu?
<laughs> Czemu właśnie, czemu właśnie przez miasto przebiegł giant lecący ze świnią?
E...
Um, nie wiadomo.
<laughs> I dlaczego ta świnia lata?
<laughs> Nie wiadomo. Nie wiadomo, ja jestem w swoim domu.
Lol, gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? O, siema Dychu, co się stało w ogóle?
<laughs> Bo mi się wyczuło.
A,
Ech, dobra chłopacy, dzisiaj już jest późno, ja na razie nie mo- ja muszę spadać z kompa, to może jutro nagramy. Na dzisiaj koniec.
No.
no nie no.
Ej! <laughs> Co za debil.
No to widać, że chyba dzisiaj sobie już nie nagramy.
Weźcie. Jezu.
<laughs> Rodri. <laughs>
O Boże.
O, wrócił!
Dobra, dzięki. Dobra, dzięki, <laughs> dzięki chłopacy. Nagramy resztę jutro, cześć.
O.
Ja spadam, narka. Nie, <laughs> ja, ja, ja nie mogę z wami.
Tak?